Z jednym tylko.
Ja to zaraz poproszę. Już? Mhm. Pani Asiu! Możemy panią prosić? To tak raz, raz na jednej nodze.
Możesz się odsunąć?
Zaczynamy?
Tak. Każdy ma jakieś słabości i te upodobania, każdy zna tego motywy i jego poczynania. Nie każdy ją odnalazł, często ją odwiedza i uśmiechem słabości do niej ją poprzedza, lecz gdy ją już poznamy, to jej nie doceniamy dalej, poznając życie, z nim się zabawiamy, lecz szukamy nieustannie, wciąż padając w nałogi i czekając, gdy pasja powróci i postawi cię na nogi. Czasem tańczymy w życiu tak, jak nam zagrają pytanie czyny, czy oni słabość do tego mają, czasem padają ściny, których nie da się odebrać, wtedy nie warto się poddawać, bo po upadku trzeba wstać, pomaluj świat swymi kolorami, swym uśmiechem wygraj walkę ze swymi słabościami, murem za panią zawsze będziemy stali, dzięki pani nowych wyzwań nie będziemy się bali, w oczach innych byliśmy tacy mali, pani dała nam szansę, mimo że inni wcześniej nie dostrzegali.
Pani Asia!
Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia! Pani Asia!